Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, a jak nie, to że mnie dobrze słychać chociaż, a jak nie, to trudno. Dostałem zapytanie od pani Karoliny, bardzo panią Karolinę serdecznie pozdrawiamy z całą ekipą i kamerami serialu Jestem Budda Człowieku i bardzo dziękuję za zadawanie pytań. No. A wątek dotyczy pewności siebie i samooceny własnej. I tak w zasadzie bez jakichś zbędnych, nie wiem, wstępów powiem to, jak ja staram się podchodzić do tematu. A mianowicie punktem wyjścia do wszelkich naszych działań w różnych dziedzinach życia powinno być, punktem wyjścia właśnie powinno być odpowiedzenie sobie na jedno ważne, ale to zajebiście ważne pytanie, a mianowicie, i ta odpowiedź najlepiej jak ona nie jest słowami, tylko jest takim doświadczeniem, a mianowicie <laughs> też jakby nawiązując do klasyka, kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu? Może nie mówmy tak o sobie negatywnie, ale chodzi o to, żeby doświadczyć w pełni tego, czym się jest, kim się jest, jaka jest sytuacja, jaka jest rzeczywistość i jakie mamy możliwości tak naprawdę. I właśnie ta pełna akceptacja sytuacji, pełna akceptacja rzeczywistości w danym momencie, jakkolwiek znowu może to tak zabrzmieć, że mówię znowu o tym samym, to uważam, że to zawsze powinno być punktem wyjścia. A dlaczego? Dlatego, że jeżeli, nie wiem, środowisko wokół nas na przykład zdefiniuje nas jako, że jesteśmy, nie wiem, słabi albo jesteśmy dobrzy tylko w jednej dziedzinie, która na przykład już nas nie interesuje, i damy się zdefiniować jakiemuś środowisku albo damy się zdefiniować nawet samym sobie na takim intelektualnym tylko, w takim intelektualnym wymiarze, że gdzieś chyba miałem dobre oceny na przykład z matematyki, to pójdę na finanse, zarządzanie, rachunkowość czy coś takiego, bo tam się dobrze zarabia, czy coś takiego i będę tym, nie wiem, matematykiem czy jakimś tam innym kimś tam. I jeżeli pozwolimy się sobie, czy w taki sposób, czy innym ludziom zdefiniować, to bardzo jest możliwe, że będziemy w to wątpić, że po jakimś czasie pojawi się zwątpienie i zacznie brakować tej wspomnianej pewności siebie, bo nie ma jakby pewności tego, kim jesteśmy. Natomiast jeżeli wyjdziemy z tego punktu wyjścia, żeby na poziomie doświadczalnym, czyli poprzez właśnie zagłębienie się w samego siebie i pełna akceptacja rzeczywistości, jeżeli nadejdzie, to mamy pewność w jakimś sensie, bo doświadczenie to jest, to co doświadczamy jest jedyną, najprawdziwszą prawdą o rzeczywistości, jaką jesteśmy w stanie de facto nomen omen doświadczyć. I wtedy tak naprawdę nie ma wątpliwości, nie ma, jakby jest pełna akceptacja tego, że okej, jestem tym, kim jestem i nie daję się nikomu innemu definiować, przez co automatycznie ta samoocena, ona nie jest zaprogramowana na wysoką, ale też nie jest zaprogramowana na niską, że o, źle o mnie ludzie mówią i ja sobie nie daję rady, coś tam, coś tam. Tylko po prostu żyję w takiej pełnej symbiozie z tym, kim jestem, powiedzmy, nie? Jest po prostu pełna akceptacja i nie musi walczyć, że czy ja jestem tym, czy ja jestem tamtym i tak dalej. Tylko właśnie żyjąc w pełnym jakby pogodzeniu się z tym, kim jestem w danym momencie, co nie znaczy, że nie będę kimś innym za tam dwa momenty, czy za 20 tysięcy momentów, nie? Tylko chodzi o to, że w tym momencie jestem tym, kim jestem i jeżeli to jest punktem wyjścia do naszych działań, to wtedy nie będziemy się ciepać gdzieś właśnie od oceny czyjejś, przez ocenę jeszcze czyjąś i tak dalej. I nie będziemy jakby wątpić w to, kim jesteśmy, że tak powiem, nie? Tak bym to powiedział, że ta ocena wtedy nie jest właśnie, bo to ja przynajmniej wychodzę z takiego założenia, to nie chodzi o to, żeby się programować na to, że ja jestem chyba, nie wiem, każą ci wejdź do klubu i wszystkie dupeczki twoje, bo masz sobie wmówić, że jesteś zajebisty i coś tam, nie? Bo to nawet jak wejdziesz taki nafukany i coś tam, to gdzieś za chwilę może przyjść zwątpienie w to, w jaki sposób się zdefiniowałeś, bo to nie jest prawdziwe, to nie jest autentyczne, nie? Tak bym to widział. A jeżeli to wynika właśnie z tego poziomu doświadczenia, że okej, wiem kim jestem, wiem kim nie jestem, jakby czuję w pełni, czuję pełną gębą to, kim jestem, to nie powinno zaistnieć takie ryzyko, że ja zacznę wątpić, czy to jest to, czy to się... Bo nawet faktem jest, że to była twoja rzeczywistość w danym momencie, nie? I cóż, i z tego, jeżeli mamy tą akceptację rzeczywistości, mamy tą akceptację sytuacji w danym momencie, to zastanawiamy się, jakie mamy możliwości, co nas interesuje, i układamy sobie jakiś tam plan, nie? Najlepiej, jeżeli mamy możliwość sobie układania, dlatego tutaj jak, oczywiście lubię fanpage zdelegalizować coaching i rozwój osobisty, natomiast uważam, że jeżeli mamy pod ręką albo dobrego coacha, albo dobrego przyjaciela, bratnią duszę, która może być jakby takim zastępstwem takiego coacha, czy nawet często lepszym <laughs> zastępstwem tak naprawdę, lepszą alternatywą, to super, jeżeli mamy jakby kogoś, kto nam pomaga realizować, znaczy planować sobie cele, a jeżeli nie, to myślę, że możemy właśnie wykorzystywać bardzo intensywne i częste wracanie do siebie i mamy wtedy taką klarowność, jakby zbudować sobie atmosferę takiej klarowności, że okej, wiem co chcę i mam pewność, że to czego ja chcę w danym momencie, to jest właśnie tym, poprzez doświadczenie. I wtedy sobie układamy jakiś plan. I właśnie jak sobie ułożymy ten plan zbudowany na takim na autentycznej prawdzie, powiedzmy, to po pierwsze jakby jest mniejsze ryzyko, że najdzie zwątpienie, że tak powiem, że a może to mi nie o to chodziło i tak dalej, bo nawet jeżeli za tydzień znowu uznam, że czy to jest na pewno to, czy to nie jest na pewno to, czy to jest to, co ja chcę robić, to znowu wracamy do tego, do próby autentycznego jakby zagłębienia się w siebie i znowu odkrycia tej prawdy na nowo w jakimś sensie, nie?
I nie miejmy do siebie pretensji, jeżeli po tygodniu uznamy, że ej, to jednak nie było to, bo mamy przekonanie, że tydzień temu, planując sobie, to było najlepsze, co ja byłem w stanie jakby wymyśleć dla samego siebie, że tak powiem, nie? Natomiast zawsze uważam, punktem wyjścia powinna być ta pełna akceptacja rzeczywistości i pełna akceptacja własnej osoby. I ta samoocena uważam, że nie powinna być wysoka, niska, tylko powinna być autentyczna, czyli powinniśmy czuć, kim jesteśmy tak naprawdę, nie? I to po pierwsze primo, a po drugie primo właśnie jak najczęściej wracać do siebie na tej drodze, że cały czas jesteśmy właśnie, mamy kontakt z bazą, że tak powiem, cały czas regularnie do siebie wracamy, dzięki czemu nie powinno, znaczy coraz częściej wracając do siebie, nie powinno przychodzić lub powinno przychodzić bardzo o wiele rzadziej takie zwątpienie, czy kim ja jestem tak naprawdę, w jaki sposób się definiuję, kto mnie może oceniać, bo w momencie, kiedy właśnie w autentyczny sposób wracamy do siebie, mamy pewność na poziomie doświadczalnym, że czujemy, kim jesteśmy, że tak powiem, nie? I stąd uważam właśnie, stąd powinna wychodzić nasza, nawet nie tyle samoocena, chociaż no powiedzmy tutaj jest samoocena, ale czucie tego, kim jesteśmy. Po prostu taka pełna identyfikacja, to żeby się nie identyfikować ze swoimi myślami, które właśnie jak przychodzi jakieś zwątpienie, to tylko zaobserwować, okej, pojawiają się jakieś myśli zbudowane z przyczyn jakichś tam wcześniejszych doświadczeń, otoczenia środowiska, genów również i tak dalej. Natomiast bycie tym, kim jestem, to powinno być to, z czym powinniśmy się identyfikować, tak uważam. I cóż, i jak najczęściej wracając do siebie, tak jak mówię, nie ma tego ryzyka, że przyjdzie zwątpienie. I coś chciałbym jeszcze dodać, czy nie chciałbym jeszcze nic dodać? Myślę.
Nie myśl tyle, bo myślenia
Zostaniesz.
Myślę, że mogę to skonkludować na ten moment, w tym punkcie zróbmy tak, proponuję. Zróbmy tak, że ja skonkluduję to właśnie w ten sposób, że punktem wyjścia i źródłem optymalnej samooceny i optymalnej pewności siebie powinna być pełna akceptacja rzeczywistości, ponieważ wtedy czujemy w autentyczny sposób, kim jesteśmy i nie przychodzi nam łatwo dawanie komuś nas definiować i oceniać nas samych, przez co może nachodzić zwątpienie, kiedy jesteśmy na takim autopilocie i nasze cele tak naprawdę, nasze działania wynikają z takiej iluzorycznej samooceny, z iluzorycznej identyfikacji samych siebie. I jakby nawet z doświadczenia własnego, ale również jakby z doświadczenia innych ludzi, wiem, że jak właśnie jest taka na przykład regularna medytacja i to regularne wracanie do siebie, jest ta autentyczna identyfikacja z tym, kim jesteśmy, a nie z tym, kim nasza iluzja mówi nam, że możliwe, że jesteśmy.
I wtedy nie ma czegoś takiego, że ktoś nam mówi, nie wiem, jesteś marniakiem czy coś takiego, to it's just like your opinion, man, jak mawia klasyk, nie? To jest
Yeah, well, that's just like your opinion, man.
twoja opinia i ja ją szanuję, jakby wiem, że są jakieś przyczyny, które sprawiają, że tak możesz o mnie myśleć. Nie mam kompletnie z tym żadnego problemu. Życzę ci wszystkiego dobrego, z pełnym zrozumieniem do tego podchodzę. Jeżeli pojawiają się również z naszej strony jakieś myśli wątpiące, że ja nie dam rady i tak dalej, to również staram się po prostu zaobserwować, ty, błądzę w myślach, jest rozproszenie, to jest naturalna kolej rzeczy i naturalny proces własnego rozwoju. Just accept la, jak to mówię, jak jestem w Singapurze, czyli po prostu zaakceptuj, człowieku. I tak mówię, ta obserwacja, częste wracanie do siebie i akceptacja, myślę, że powinny być punktem wyjścia. I z mojej perspektywy są najbardziej optymalnym gwarantem sukcesu. W tej dziedzinie, ale nie tylko w tej. Więc zróbmy tak, że w ten sposób to skonkluduję. Mam nadzieję, że to miało sens, a jeżeli nie miało sensu, to mi powiedzcie to prosto w twarz, człowieku, nie? W sensie dajcie proszę znać, czy to miało sens, czy nie. Kłóćcie się ze mną albo dyskutujmy. Porozmawiajmy, warto rozmawiać, jak mawia ten oszołom z TVP. Przepraszam bardzo za takie tutaj dygresje, ale no, jeszcze jestem taki troszeczkę niedospany po locie od 23 do 5 rano, a jest jakoś 7, także no. Ale nie tłumaczę się, po prostu akceptuję i pozdrawiam serdecznie. Yo!